Tu Hanka. Witajcie w świecie True Mysteries. Czy wokół nas jest rzeczywiście aż tyle prawdziwych tajemnic? Sprawdźmy to razem. Czasami tak na pierwszym kanale True Crime, jak i tu na True Mysteries, mówię, że dana historia jest tak niezwykła, że mogłaby być scenariuszem filmu. Ta, którą Wam dziś opowiem, stała się nim, bo jej ogromny potencjał zauważył nie tylko zdolny reżyser, ale także wybitny aktor, jakim jest Kevin Spacey, który zagrał główną rolę. I zrobił to tak doskonale, że w kluczowym momencie naprawdę miałam ciary z emocji. Film podlinkuję Wam w opisie. Ta opowieść ma wiele wątków, ale najbardziej w oczy rzuca się chyba to, jak bardzo niesamowity może być przypadek, czy też zrządzenie losu. Zapewne każdy z Was słyszał o ludziach, którzy wygrali na loterii dwa lub trzy razy, raz po raz uniknęli katastrofy albo okazało się, że ich mężem czy żoną, ewentualnie zaginionym rodzeństwem, jest osoba, z którą stykali się przypadkowo w życiu już nie raz, co udowadniają potem różnego typu zdjęcia i dokumenty. Nawet na tym kanale mamy nieco podobne historie. Ale to, co przydarzyło się pisarzowi Jewgienijowi Pietrowowi, to chyba nawet więcej niż nadzwyczajny przypadek. Niesamowite zbiegi okoliczności, których przykładem może być ta historia, to jeden fascynujący temat. Ale nie mniej intrygujące jest to, gdzie przebywa nasze ja, jakkolwiek owo ja nazwiemy, dusza czy świadomość, kiedy nie może być w naszym niefunkcjonującym chwilowo ciele. Po słynnych książkach Raymonda Moody'ego, który przeprowadził dziesiątki, jeśli nie setki rozmów z osobami, które wskutek zatrzymania krążenia przebywały poza swoim ciałem, wszyscy już chyba wiemy, że unosiły się na przykład pod sufitem sali, w której trwał zabieg. Pacjenci zaglądali do sąsiadów z sal obok, czy potrafili odwiedzić swoich najbliższych. Podróżowali też wówczas długim tunelem, na końcu którego widzieli światło. A co gdyby taka podróż trwała o wiele dłużej? Czy można byłoby wówczas przeżyć na przykład cały dzień zupełnie gdzie indziej? Między innymi o tym już za chwilę. Być może niektórzy z Was zetknęli się już z sylwetką Jewgienija Pietrowicza Pietrowa, którego nazwisko tak naprawdę brzmiało Katajew. Pochodził z odeskiej rodziny nauczycielskiej. Jak informuje Wikipedia, w tysiąc dziewięćset dwudziestym roku ukończył gimnazjum i rozpoczął pracę w Ukraińskiej Agencji Telegraficznej.
Następnie był inspektorem Wydziału Kryminalnego. W tysiąc dziewięćset dwudziestym trzecim roku przeniósł się do Moskwy, gdzie współpracował najpierw z czasopismem Czerwona Papryka, a potem Syrena. W tym ostatnim poznał swojego przyszłego wieloletniego przyjaciela i współautora powieści Ilię Ilfa. W roku tysiąc dziewięćset dwudziestym siódmym rozpoczęli pracę nad swoją najsłynniejszą powieścią Dwanaście krzeseł. Stworzyli w niej postać Ostapa Bendera, wielkiego kombinatora, która weszła do kanonu literatury jako symbol sprytu i życiowego cwaniactwa, czytamy. Moment jego twórczości przypadł więc niestety na czas istnienia Z S R R, ale choć władza skrupulatnie starała się ukrócić wszelkie przejawy nadmiernej fantazji i wolności, to artysta znalazł sobie hobby, które przynajmniej mentalnie przenosiło go w inne strony świata. Zbierał mianowicie koperty, które najpierw podróżowały po naszym globie i były przyozdabiane pieczęciami z różnych krajów. Pietrow miał pomysł prosty, ale genialny. Wymyślał jakiś tylko pozornie sensowny list, którego treść jednak akurat w danym momencie przyszła mu po prostu do głowy. Wkładał go do koperty, którą adresował, wymyślając na poczekaniu miejscowość i ulicę, po czym wysyłał do kraju, z jakiego chciał mieć stempel. Na drugiej stronie koperty umieszczał swoje własne nazwisko i adres, aby list mógł wrócić po długiej wędrówce, jaką odbył czasem po wielu krajach, a potem już po tym docelowym, szukając adresata. Po jakimś określonym czasie ktoś wreszcie na poczcie decydował, że czas na przybicie stempla o treści adresat nieznany i zwróceniu go do nadawcy. I w ten oto sposób przesyłka wracała do naszego pisarza, który podziwiał niezwykłe stemple. Kolejny element kolekcji trafiał na ścianę, gdzie można było podziwiać niesamowity zbiór. Pewnego dnia, w kwietniu tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku, nasz pisarz poczuł, że ma ochotę na posiadanie w swoich zbiorach pieczęci z Nowej Zelandii. Nie wiadomo, dlaczego akurat wtedy poczuł taką przemożną chęć. Być może był to zwykły przypadek, a może po prostu zauważył, że z tych stron pieczęci mu brakuje. Również niełatwo wyjaśnić, dlaczego taki, a nie inny list postanowił napisać, choć potem zarzekał się, że jego treść była zupełnie przypadkowa i napisał go niemal automatycznie, właściwie nie zastanawiając się głębiej nad tym, co chciałby przekazać. Zanotował. Drogi Merilu, przyjmij proszę moje najszczersze kondolencje z powodu odejścia twojego wuja Pita. Trzymaj się mocno. Przepraszam, że tak długo nie pisałem. Mam nadzieję, że Ingrid jest zdrowa. Ucałuj ode mnie swoją córkę. To chyba już duża panna. Twój Jewgenij.
Następnie pisarz, również nie angażując się zanadto, wpisał pierwszy adres, który przyszedł mu do głowy. Był święcie przekonany, że po prostu właśnie go wymyślił. Napisał Nowa Zelandia, miasto Hydeberville, ulica Rydbeck numer siedem. Wysłał list, jak zwykle spodziewając się, że mniej więcej w ciągu miesiąca koperta wróci i zasili jego unikatową kolekcję. Niestety jednak maj i czerwiec upłynęły pod znakiem oczekiwania, a w lipcu stało się jasne, że najwyraźniej list zaginął. Pisarz więc poddał się. Ale ku swojemu ogromnemu zdziwieniu w sierpniu zauważył, że otrzymał list z Nowej Zelandii. Jednak wcale to nie był jego własny list, który wrócił z powodu faktu, że nikt nie znał adresata. Wręcz przeciwnie, odpisał sam adresat, zupełnie niezdziwiony korespondencją, którą otrzymał od pisarza. Oczywiście w przeciwieństwie do Pietrowa, który zupełnie nie wiedział, co ma myśleć. Bez końca czytał list, nie mogąc zrozumieć, co się wydarzyło. List brzmiał. Drogi Jewgenij, dziękujemy za kondolencje. Śmierć wuja Pita wyprowadziła nas z równowagi na pół roku. Mam nadzieję, że wybaczysz to milczenie. Razem z Ingrid często wspominamy te dwa dni, kiedy byłeś z nami. Gloria urosła i jesienią idzie do drugiej klasy. Wciąż cieszy się z tego misia, którego przywiozłeś jej z Rosji. List podpisany był oczywiście imieniem Meryl. Mówię oczywiście, bo przecież wszystko pasowało. Jak donosiły media opisujące tę sprawę, pisarz doznał potrójnego szoku. Po pierwsze, uświadomił sobie, że przecież nigdy nie był w Nowej Zelandii, ale to nie był koniec sensacji, bo w liście była także fotografia, na której ewidentnie znajdował się on sam obok dobrze zbudowanego mężczyzny. Na fotografii widniała również data, dziewiątego października tysiąc dziewięćset trzydziestego ósmego roku. Wiadomo już, że pisarz miał co najmniej dwie zagadki do rozwiązania. Zapytacie więc pewnie o trzecią. I ta nie była mniejsza, bowiem dziewiątego października wspomnianego roku pisarz trafił do szpitala, chory na zapalenie płuc. W zasadzie nie było żadnych szans, że przetrwa. Był nieprzytomny, a walka o jego życie trwała kilka dni. Czyżby w tym czasie jego dusza przebywała w Nowej Zelandii i świetnie się bawiła? Jednak dlaczego akurat tam? Kim byli ci ludzie i w jaki sposób zdołał załatwić sobie ciało, skoro jego własne całkowicie odmówiło mu wówczas posłuszeństwa?
Gdyby nie to zdjęcie, można byłoby założyć po prostu, że znajomi, którzy doskonale znali jego pasję, postanowili zrobić mu kawał i sprawdziwszy, gdzie pisał po raz ostatni, sfałszowali odpowiedź z Nowej Zelandii i to byłoby zupełnie proste wyjaśnienie. Gdyby nie fakt, że nie były to jednak czasy Photoshopa i spreparowanie takiego zdjęcia, szczególnie w tych czasach i w tym kraju, z pewnością nie było proste. Pisarz, który nie potrafił okiełznać emocji po tym, co się wydarzyło, opowiadał o swojej przygodzie dosłownie każdemu, kto chciał słuchać. Dlatego wieść rozniosła się po szeroko pojętej okolicy lotem błyskawicy. Ponieważ był pisarzem, więc osobą dość znaną i z pewnością niepozbawioną inicjatywy, na wszelki wypadek zainteresowało się nim K G B. Później jednak po wysłuchaniu jego dziwacznej historii nie pozostało nic innego, jak dojść do wniosku, iż mężczyzna jest zwyczajnie nie najlepszego zdrowia psychicznego i machnięto na niego ręką. Możliwe również, że w tym konkretnym roku K G B miało dużo więcej poważniejszych zadań niż zbadanie korespondencji pisarza, który miał dziwne hobby. Jak można się domyślać, mimo wszystko część ludzi uważała, że w jakiś sposób ktoś zakpił z pisarza, choć faktycznie nie było łatwo wyjaśnić, w jaki sposób udało mu się przygotować takie zdjęcie. Nieco innego wydźwięku nabrała ta historia po niezwykłym epilogu, który przyniosły kolejne lata. Oczywiście, jak możecie się domyślać, Jewgienij nie zamierzał żyć w niepewności i zrobił wszystko, co się da, aby skontaktować się z tym postawnym człowiekiem, który stał obok niego na zdjęciu. Napisał kolejny list, oczywiście umieszczając na kopercie adres, który podświadomość podyktowała mu poprzednim razem. Jednak wielka światowa zawierucha dotknęła także Rosję i właściwie uniemożliwiła normalną wymianę korespondencji. Na dodatek pisarz trafił do Wydziału Propagandy i został skłoniony do pracy jako korespondent między innymi Prawdy. To oznaczało niestety podróże samolotem, między innymi pomiędzy Sewastopolem a Moskwą. drugiego lipca tysiąc dziewięćset czterdziestego drugiego roku samolot, który wracał z Sewastopola, został trafiony przez niemiecki myśliwiec. Bliscy pisarza, którzy doskonale znali historię o liście, ku swojemu zdumieniu w dniu pożegnania się pisarza z życiem otworzyli tak bardzo upragnioną przez Pietrowa odpowiedź z Nowej Zelandii. Merrill zamartwiał się sytuacją Pietrowa, mając nadzieję, że przetrwa to, co dzieje się w jego kraju. Napisał: Wiesz, Jewgienij, bałem się tego dnia, kiedy pływałeś w jeziorze, bo woda była przecież bardzo zimna. Ty wtedy powiedziałeś, że nie utoniesz, bo przeznaczony ci inny koniec. W przestworzach. Błagam cię, uważaj na siebie i unikaj latania.
Niestety, rada przyszła za późno. Okazuje się, że w Rosji ta historia jest dosyć znana i w wielu ludziach nie budzi właściwie żadnych wątpliwości, pomimo iż adres, który znajdował się rzekomo na kopercie, w zasadzie dzisiaj jest nie do odnalezienia. Jedni uważają, że to zupełnie oczywiste, ponieważ zapewne został on zmieniony, aby chronić bohaterów opowieści. Chodzi o to, by nie narażać osób, które mieszkają pod tym adresem, na upublicznienie ich danych w kontekście tak medialnej historii. Szczególnie, że nikt nie pytał ich o zdanie. Inni jednak uważają, że tak naprawdę mogło po prostu chodzić o jakąś małą wioskę lub osadę, wręcz przysiółek, a wtedy nie jest łatwo znaleźć taką miejscowość. Listonosz zrobiłby to bez problemu, ale inni już natknęliby się na niemałe bariery. Szczególnie, że często takie nazwy bywają używane tylko i wyłącznie regionalnie, a z czasem zanikają i zyskują nowe, oficjalne. Próbuję się także wyjaśniać ten wątek tym, że najwyraźniej nazwa miejscowości musi być jakoś inaczej zapisywana. Gdzieś musi tkwić drobny błąd, jakaś literówka, która sprawia, że tak trudno teraz odnaleźć to miejsce. Oczywiście to wszystko jest możliwe, aczkolwiek trzeba uczciwie powiedzieć, że gdyby ten adres dało się pozytywnie zweryfikować, historia brzmiałaby o wiele bardziej prawdopodobnie. Mimo wszystko, podobno wśród biografów pisarza istniało przekonanie, że są osoby, które z jego własnych ust słyszały całą opowieść, widziały listy i zdjęcie, które jednak teraz nie jest upublicznione. Być może zaginęło gdzieś podczas wydarzeń tarmoszących Europę, Rosję około tysiąc dziewięćset czterdziestego drugiego roku. Opowieść jednak w wielu kręgach wydała się tak wiarygodna i tak mocno udokumentowana zeznaniami świadków, że powstał nawet na jej motywach film pod tytułem Envelope, czyli koperta. To właśnie w tym filmie główną rolę zagrał Kevin Spacey. To amerykański film krótkometrażowy z dwa tysiące dwunastego roku, wyreżyserowany przez Aleksieja Nuschinija. Ku mojemu dużemu zaskoczeniu ma on na Filmwebie aż siedem przecinek trzy gwiazdki, więc to z pewnością dość sporo. Co prawda w filmie akcja dzieje się w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym piątym roku w Związku Radzieckim, gdzie jednak na peryferiach, z dala od wielkomiejskiego życia, mieszka Ewgenij, który ma swoje niesamowite hobby. Znalazłam komentarze na temat tego filmu i są rzeczywiście bardzo pochlebne. Jedni traktują to po prostu jako irracjonalną historię, która jednak uświadamia, że nie wszystko człowiek mający się za tak potężną istotę na Ziemi potrafi tak naprawdę kontrolować. Wręcz przeciwnie, wielu rzeczy zupełnie nie rozumie.
Inni uważają, że ta produkcja to po prostu hołd oddany pisarzowi oraz całej historii, która dla Rosjan jest bardzo symboliczna i w którą zdecydowanie wierzą. Większość odbiorców uważa produkcję za bardzo poruszającą i szczerze mówiąc rozumiem dlaczego. Bardzo polecam poświęcić ten niecały kwadrans, bo szczególnie moment otwierania koperty naprawdę robi wrażenie. Ale jaki tak naprawdę jest wydźwięk tej historii? Co tu się właściwie wydarzyło, o ile w ogóle to wszystko się naprawdę wydarzyło? Oczywiście nie mówię tu już o filmie, ale w ogóle o całej opowieści. Wydaje się, że pisarz, który walczył o swoje życie, odbył jakąś niezwykłą podróż, którą zachował gdzieś głęboko w podświadomości. Kiedy pisał treść listu, a potem adresował kopertę, gdzieś z głębi swojego umysłu nagle wydobył informacje, do których zwykle nie miał dostępu. Oczywiście zrobił to nie zdając sobie z tego sprawy. Udało mu się nawiązać powtórny kontakt z kimś, kogo spotkał w trakcie swojej duchowej wyprawy. Rzecz jasna, wytłumaczyć tego racjonalnie nie można. Ale trzeba przyznać, że tak ogólnie nie brakuje udokumentowanych świadectw innych osób przekonanych o tym, że w czasie, kiedy na Ziemi trwała walka o ich życie, oni sami być może się już od ciała odłączyli i wędrowali po bliższej lub dalszej okolicy, a nawet w zupełnie innych rejonach. Wydaje się, że niekiedy zweryfikowano tę historię. Jak? Otóż na przykład jedna z pacjentek wspomnianego doktora Moody'ego, autora książki Życie po życiu i jej kontynuacji, unosząc się nad swoim ciałem, a potem latając swobodnie wokół szpitala, zauważyła na zewnętrznym parapecie jednej z sal położonych gdzieś wyżej but, który potrafiła potem dobrze opisać. Oczywiście w stanie, w jakim się wówczas znajdowała, nie miała żadnych szans tego buta zobaczyć w tradycyjny sposób. Był on poza zasięgiem jej wzroku, jeżeli bierzemy pod uwagę, że miałaby wyglądać z okna swojej sali, czy też jakiegokolwiek pobliskiego. Również wykluczone jest, aby po tak ciężkich przeżyciach była w stanie przejść chociażby kilka kroków, a co dopiero biegać po szpitalu i wyglądać przez okna w innych salach. Czy Jewgenij, który był poza swoim ciałem, być może nawet kilka dni, udał się wówczas takim właśnie sposobem do wymarzonej w pewnym kontekście Nowej Zelandii, bo już wtedy zdawał sobie sprawę, że w jego kolekcji brakuje właśnie koperty z tamtych stron? To jest oczywiście to najbardziej fantastyczne wyjaśnienie, ale są i przyziemne.
Był to utalentowany pisarz, któremu pomysłowości i wyobraźni nie brakowało. Być może chciał ożywić swój wizerunek oraz wzbogacić swoją historię, wzbudzić zainteresowanie własną osobą. Stąd tak niesamowita historia, którą wymyślił, aby stało się o nim głośno. I to się zdecydowanie udało. Oczywiście jest również możliwe, że zatroszczyli się o to bliscy, rodzina lub przyjaciele, którzy mogli chcieć upiec dwie pieczenie przy jednym ogniu. Po pierwsze, sprawić swojemu przyjacielowi przyjemność, zafundować mu niesamowitą frajdę, trochę może też zrobić kawał, ale jednocześnie pomóc mu, organizując tak niezwykłą akcję promocyjną. Całkiem możliwe, że w ogóle historia przedstawiała się całkiem inaczej, ale z czasem została ubarwiona, szczegółów przybywało i choć zapewne prawdą jest, że pisarz zbierał koperty i miał swoją niesamowitą kolekcję, to cała reszta może być po prostu zwykłą bajką, jakich wiele krąży po świecie na temat mniej lub bardziej znanych osób. Dziś bardzo trudno to zweryfikować, a nawet niełatwo sprawdzić, jak wiele osób tak naprawdę próbowało. Można się domyślać, że twórcy filmu w jakiś sposób to zrobili i ta historia ich przekonała, ale równie dobrze mogła ich po prostu tylko i wyłącznie zainspirować. A wy, kochani, jak myślicie? Czy ta historia wydaje wam się choć trochę prawdopodobna? A jeśli tak, to czy cała historia z tym listem mogła być wyłącznie przypadkiem? Czy na skutek wielu zbiegów okoliczności Jewgenij, chcąc zaadresować kopertę do kogoś nieistniejącego, akurat trafił w kogoś, kto naprawdę żyje, ma się dobrze i mieszka tam, gdzie pisarz sobie wymyślił? Czy jednak chodziło o to, że w czasie ciężkiej choroby dusza wędrowała, znalazła sposób na skontaktowanie się z kimś w Nowej Zelandii i tam spędziła dwa ciekawe dni? Czy to wszystko po prostu żart? A może całkiem zmyślona historia? Koniecznie dajcie znać. Przypominam również o tym, że jeżeli przeżyliście jakieś niezwykłe przygody, które chcielibyście opisać, a potem usłyszeć w waszych niesamowitych opowieściach, koniecznie piszcie na adres mailowy podany w opisie. Z góry Wam za to dziękuję, ściskam Was mocno i do usłyszenia.